Był raz teatr, a w teatrze i to na największej scenie. Właśnie teraz się zaczyna bardzo dziwne przedstawienie.
Jestem królem tej krainy. To królowa, to dworzanie i mam spotkać się z piratką o północy na polanie.
Tylko czy to ta polana? Sprawdź na mapie, mój marszałku, bo jak nie, to możemy tutaj stać do poniedziałku.
Ta piratka pisze jasno, że zabłądzić nie da rady. Duży, ciemny las liściasty, tu za zjazdem autostrady. Proszę, oto las liściasty. Zawsze szumi szu, szu, szu. Niech królowa raczy sama, niech użyje najjaśniejszych uszu.
Szu, szu, szu.
Głośniej, głośniej!
Szu, szu, szu.
Głośniej, głośniej!
Szu, szu, szu.
Pięknie szumi las liściasty, nie żałujmy mu oklasku. My czekamy na piratkę przy księżyca srebrnym blasku. Przy księżyca srebrnym blasku.
Przy księżyca srebrnym blasku. Oto jestem, drogi królu. Widzę, że masz chyba stracha. Wiesz, dlaczego cię wezwałam? Patrz i płacz. Ha, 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 ha. Daj mi za nią pół królestwa. Pół królestwa? No na pewno.
To królewna! Moje dziecko!
Tak by było, gdyby śmiałek wypowiedział swój tekst śmiało, ale śmiałek tekst zapomniał, no i tak to wyglądało.
Uratuję cię, królewno. Uratuję cię, królewno.
Ratuję
Uratuję cię, królewno.
Uratuję cię, królewno. Mieli jeszcze wiele przygód, ale tu się nie zmieściły. Jeśli wam się podobało, bijcie brawa z całej siły.